W ubiegłym roku, w lutym, czyli już więcej niż rok temu, poprosiłem miejskie wydziały, aby zajęły się ławkami tutaj zlokalizowanymi. Tutaj, czyli pod stokami Wzgórza Winiarskiego. Poprosiłem miejskie jednostki o to, aby zajęły się rozwalonymi ławkami, które w tym miejscu się znajdują. To było w lutym ubiegłego roku. Dostałem kilka pism od WGN-u dotyczących własności, kto odpowiada za te ławki, czy to ZDM, czy WGN, czy Skarb Państwa, komu jest powierzone i tak dalej, i tak dalej. Typowa biurokracja. Jestem tutaj właśnie, co prawda w innej sprawie. Jestem tutaj w marcu, w połowie marca, zaraz będziemy mieli wiosnę, ptaszki pięknie śpiewają. A jak widzicie, ławki nadal są rozwalone, nienaprawione. Bardzo przykry widok, bardzo mi przykro po raz kolejny, że miejskie jednostki w taki sposób działają. Oczywiście nie chcę też psioczyć na nich, bo bardzo często miejskie jednostki podchodzą do tematu w sposób poważny i taki rzeczowy. Nieraz przecież pokazywałem moje działania inicjowane przeze mnie, które zostały załatwione tak naprawdę nawet czasami w kilka dni. No ale niestety, jak widzicie na tym przykładzie, ławeczki są zbyt trudnym zadaniem dla miejskich jednostek. No trudno, no, będę ich ponaglał, może w przyszłym roku się to uda załatwić.